Cześć, witam Was na kanale Po Piłkarsku. Dzisiaj jesteśmy na Stadionie Narodowym, gdzie polska reprezentacja zagra towarzyskie spotkanie z Ukrainą przed Mistrzostwami Europy w Niemczech. Liczę na dobry mecz, na nieoczywistych bohaterów i na sprawdzenie się wszystkich tych zawodników, którzy nie są jeszcze pewni swojego wyjazdu na sam turniej. Także widzimy się później.
Powitajmy na rozgrzewce reprezentację Polski!
Poznaliśmy skład reprezentacji Polski na mecz towarzyski z Ukrainą. Ciężko w tym wypadku mówić o niespodziankach, bowiem grają ci, którzy nadal walczą o swoje miejsce na Euro w Niemczech. Wielki znak zapytania stoi nad głową Michała Skórasia, Arkadiusza Milika czy Sebastiana Walukiewicza.
A teraz zapraszamy na kolejną wyjątkową uroczystość. Mamy przyjemność ogłosić, że do grona partnerów reprezentacji Polski dołącza marka Ford.
Wszystko okaże się tak naprawdę po dzisiejszym spotkaniu.
Szanowni Państwo, powitajmy reprezentację Polski i reprezentację Ukrainy. Please welcome the national teams of Poland and Ukraine. Przed nami hymn Polski, Mazurek Dąbrowskiego. Please remain standing for the national anthem of Poland.
Wymuszona zmiana w reprezentacji Polski. Boisko opuścił kontuzjowany zawodnik oznaczony numerem 7, Arkadiusz Milik. W jego miejsce na placu gry pojawił się oznaczony numerem 19, Kacper Urbański. Sebastian Walukiewicz. Polska wychodzi na prowadzenie 1-0.
Gol dla reprezentacji Polski! Strzelcem bramki oznaczony numerem 10 Piotr! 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 Piotr Zieliński, Polska, Ukraina 2-0. Gol dla reprezentacji Polski! Strzelcem bramki oznaczony numerem 13 Taras! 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 Taras Romanczuk. Polska podwyższa swoje prowadzenie 3-0. Bramkę dla reprezentacji Ukrainy zdobył grający z numerem 11 Artem Dowbyk. Szanowni Państwo, wynik do przerwy to 3-1 dla reprezentacji Polski.
Po pierwszych 45 minutach Polska prowadzi 3-1 z Ukrainą.
Szanowni Państwo, już za niespełna miesiąc minie 50 lat od zdobycia przez reprezentację Polski trzeciego miejsca podczas Mistrzostw Świata
Wydaje się, że przez większość spotkania kontrolowała to, co dzieje się na murawie. Ostatnie 10 minut tak naprawdę wyrwało się spod kontroli biało-czerwonych, przez co w efekcie Ukraina strzeliła bramkę.
1974 roku w RFN. Zaprosiliśmy prezes Cezary Kulesza oraz sekretarz generalny Łukasz Lachowski wręczą statuetki upamiętniające właśnie to wydarzenie.
Z minusów to na pewno kontuzja Arkadiusza Milika. Tutaj na pewno wyjazd na Euro stoi pod znakiem zapytania.
Zanim jednak rozpoczniemy ceremonię, przypomnijmy sobie te niezwykłe chwile.
Z kolei cieszy bardzo dobra gra Piotra Zielińskiego i Kacpra Urbańskiego, który debiutuje dzisiaj w seniorskiej reprezentacji Polski. I trzeba powiedzieć, że bardzo dobrze się przy tym prezentuje. Tak samo jak Nicola Zalewski. I trzeba pochwalić stałe fragmenty w wykonaniu biało-czerwonych, bo tak naprawdę dwie bramki z tych trzech padły po stałych fragmentach. Dlatego to być może jest nasz sposób na tych silniejszych rywali na Mistrzostwach Europy.
Mamy zmiany w reprezentacji Polski. Boisko opuszcza oznaczony numerem 13 Taras Romanczuk. W jego miejsce na plac gry wbiega oznaczony numerem 8 Jakub Moder. Plac gry opuszcza również oznaczony numerem 4 Sebastian Walukiewicz, a w jego miejsce na boisku melduje się oznaczony numerem 18 Bartosz Bereszyński. Murawę opuszcza również oznaczony numerem 10 Piotr Zieliński. W jego miejsce z numerem 9 Robert Lewandowski. Na boisku pojawia się z numerem 10 Michajło Mudryk.
Spodziewaliście się aż tak dobrego otwarcia i spotkania, i pewnie tego wyniku?
Czy my się spodziewaliśmy, ale pan chyba niekoniecznie.
Nie, no gratulacje. Wynik bardzo dobry. Jak przed Mistrzostwami Europy ta ocena reprezentacji?
No, na pewno dobry był to mecz i jesteśmy z niego zadowoleni. Nie ostrzegliśmy się błędów, ale też zagraliśmy kilka, jeśli nie więcej niż kilka, bardzo, bardzo ładnych, sprawnych zespołowych akcji, które zakończyły się bramkami, włącznie ze stałymi fragmentami gry, które dzisiaj dobrze nam wychodziły. Tak na pewno jest to dobry prognostyk.
Dużo też jakości, młodzi zawodnicy, debiut w reprezentacji, takie pomieszanie doświadczenia chyba i młodości.
Tak, i myślę, że to jest odpowiedni kierunek, który obieramy jako reprezentacja, bo doświadczenie, jakość mamy, a do tego dochodzą młodzi zawodnicy, tacy jak Kuba Kałuziński czy Kacper Urbański, którzy wnoszą powiew świeżości, ale też jakość przede wszystkim i to było dzisiaj widać. Także jesteśmy w dobrym miejscu i cieszy też fakt, że mamy nabytek, który nie tylko na przyszłość jest naszym aktywem, powiedzmy, natomiast już teraz potrafi dać jakość i świeżość naszej drużynie.